Go, siemanko, z tej strony Kapower, dzisiaj jesteśmy w kolejnym filmie na kanale. Co to, pociąg? <coughs> O kurde, coś mi na gardło weszło. A wy zostawcie taki piękny czerwony przycisk, jak widzisz na ekranie, tam na dole i do, do mojego kanału, bo filmy są tu codziennie, bo robię daily przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Nie wiem, bez kitu, ja miałem kiedyś tak na odcinku wam mówię, że jak będę mówił daily przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, to będę mówił z każdym na przykład daily przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Jeśli chcecie takie coś, to napiszcie. I dzisiaj jesteśmy w Minecraft więzienie, ale słuchajcie, <clears throat> to nie będzie zwykły Minecraft więzienie, ponieważ dzisiaj wyjechaliśmy. Wyjechaliśmy, ja już tą mapkę kiedyś testowałem. Później miałem jakiś problem chyba z Minecraftem, że musiałem tą mapę usunąć, czy coś takiego było, to jakoś w styczniu było, że <clears throat> kurde, <clears throat> no, muszę więcej chodzić po dworze. E, tam muszę, e, na, musiałem usunąć tą mapę, e, tam już sobie parę zremontowałem pokoi i tak dalej. Mieliśmy serię z kamerzystą nagrywać, e, coś tam było w planach, ale e, się skończyły plany. E, no i dobra, no i słuchajcie, ten dom jest wart aż osiemset tysięcy, osiemset bodajże trzydzieści. I słuchajcie, ten dom nie kupimy, no bo wiadomo, że mamy teraz jakieś dwadzieścia ileś tysięcy. Ale ja coś ostatnio wspominałem, że chcę założyć firmę. Firmę będziemy się starać zakładać, ale w Blacksburgu, wiecie co ta Kaluch ma tą e, swoją firmę, Move Drive niż Security, jakoś tak, tak? I ja będę chciał własną firmę założyć. E, nie wiem, jak będzie nazwa się nazywać, najprawdopodobniej, e, nie wiem, ale wiecie co? Policja. No way. Bomby włączyli. Ja nie wiem, czy teraz udać, że idę na podwórko? Mercedesa zatrzymali? I co, zatrzyma się? Jedzie facet dalej! No to pięknie. Dobra, i jesteśmy w tym mieście, tak. Jedno Lambo przywieźliśmy, no bo musieliśmy tu przyjechać, bo tutaj da się przyjechać. Da się przyjechać samochodem e, i tak ta rezydencja wygląda. I pewnie się zastanawiacie teraz, ile co odcinek. Zaledwie pięć... Zaledwie pięćset złotych co odcinek. E, no jednak to jest trochę dużo, a za taką rezydencję to no też mało. Ej, nie no, bez kitu, ja idę zobaczyć, czy, czy zatrzymali. Najwyżej wam <clears throat> włączę kamerkę. Bo ja muszę to zobaczyć, czy w ogóle zatrzymali tego typka. Bo bomby włączyli i takie, wiecie, to takie taki pip, jakby miałem teraz składaka.
Nie wiem. Dobra, wiecie co? Idziemy ryzykować. Mam od tego jakieś trzysta metrów. Ja idę ryzykować. A więc poczekajcie. Przełączę się teraz na kamerę. Lecimy. Ja muszę zobaczyć. O, ale w ogóle tu jest pustka na mieście. Tu ostatnio szybę wybili. I też policja była. Tu się boję przejść koło tego. Dobra, lecimy. Jest! Stoją! Widzicie, odbijają się. Jeśli mnie zatrzymają, to będzie trochę lipa. Ja pierdolę. Uff. Macie tam piękną wieżę. O, lub szyb. Dobra, teraz ci ją muszę wejść. Ja się tak trochę skitram. Bo wiecie co, najgorzej będzie, jak tu rundkę zrobią i mnie zaraz zatrzymają. W ogóle sorki, że tam, że tak dzisiaj w Minecraft więzienia, takie wiecie, połączenie z prawdziwym życiem. No ale byłem ciekawy, czy, czy go zatrzymają. Widzicie, warto niekiedy na dworze nagrywać. Dobra, ja lecę, bo zapewne mnie zatrzymają i widzimy się z powrotem w Minecraft więzienia. Siemanko! Jestem już po nagrywce z Minecraft więzienia. To, co się stało na odcinku Cox, bo policja kogoś zatrzymała. Nagrałem to oczywiście. No i słuchajcie, Minecraft więzienia i e, w Minecrafcie więzienia w prawdziwym realu zatrzymała kogoś policja. trzysta I Q. Zostaw taki piękny czerwony przycisk tam na dole. I słuchajcie, jutro jest planowany live. Miał być w sobotę, miał... Oj. Bekło mi się, sorki. E. Czemu się oświeciło? Aha, światło w sklepie. Dobra. I też chcę wam powiedzieć, że jutro live, tak, na Twitchu live, nie na YouTubie. Chyba że weryfikacja już mi minęła, bo ja to robiłem jakieś trzy tygodnie temu, chciałem live'a, czy cztery, czy miesiąc temu, czy dwa, nie pamiętam, że chciałem zrobić live'a na YouTubie i pisało dwadzieścia cztery godziny. Jeśli jutro zrobimy na przykład e, właśnie live'a, no to nie z Minecrafta, bo mam problem, że jak włączam internet, to Minecraft nie odpowiada i mam taki problem już od stycznia i to jest słabe. E, Najwyżej jakieś inne gierki będą. Ehm, no i właśnie muszę ustawiać już wszystko dzisiaj w nocy. Chyba że na laptopie zrobię, no bo to chyba to samo będzie weryfikacja. A nie, bo to na O B S-ie trzeba ustawić. Ja pierdzielę. No i dobra. E, no to jutro live, tam ktoś idzie. Jutro live. E, no i jeśli live'a nie będzie na YouTubie albo na ten, na Twitchu, no to oczywiście będą odcinki z G T A pięć online. I słuchajcie, jeśli jutro coś się zmieni i nie będziemy mogli nagrać, no to wrzucę odcinki e, z G T A. Cicho, tam ktoś idzie. Czekajcie. Tam ktoś idzie, poczekajcie. Dobra, tam ktoś szedł i dlatego nic nie mówię. Wiecie, jakieś podejrzane typki. E, I jeśli się coś... E, nie wiem, chyba za dużo się powtarzam. Jeśli jutro live nie będzie, nagram odcinek o tym i nagram jutro dwa odcinki z G T A pięć online. Jeśli zrobimy na Twitchu... E, właśnie, przecież ja nie jestem zalogowany na Twitchu, na Xboxie, super. Uff, kurde. E, albo na kompie będzie, czyli z Minecrafta. No, jutro zobaczycie, co będzie na live'ie. E, trzymajcie się. E, piękny czerwony przycisk tam na dole. Elo. Wpadaj na live'a, byku.